Dzień dobry, witam Was w niedzielne przedpołudnie. Otoczony jestem znowu gadżetami, ale gadżetami jadalnymi, żeby Wam pokazać. Pokazać dzisiaj moje śniadanie, bo jestem po śniadaniu, ale w trakcie, w trakcie przeniesienia w daleki kraj Honduras. Do Hondurasu dzisiaj jadę. W Hondurasie jest bardzo dobrze. Mówię o, o kawie. Wyobraźcie sobie, że taka kawa, której, której, którą sobie zaparzycie, tak czy inaczej i te fusy trafiają na waszą działkę, to tak jakbyście przenieśli część Hondurasu do siebie w swój rejon. Takie połączenie, taki miks. No i tak rzeczywiście jest, bo przecież ta kawa, te fusy to są, to jest energia słoneczna połączona z tymi pierwiastkami z tej ziemi, akurat właśnie dzisiaj z tego Hondurasu. Także na mojej działce mam już ziemię z Hondurasu, z Meksyku, z Brazylii, jeszcze z wielu innych krajów. Także wszystko jest tutaj u mnie. Oczywiście, że to jest tego szczypta, nie? Chciałem się Wam pochwalić tym moim dzisiejszym śniadaniem. Powiedzieć Wam, bo jesteście nieraz ciekawi, co Piwowarczyk jadasz. No, jadam coraz mniej. Jadam coraz mniej i coraz mniej żarłoczny jestem. I dzisiaj na przykład miałem na śniadanie dwa plasterki tego cudownego czarnego salcesonu optymalnego. Tam od Rafała. Bardzo dziękuję. Już niewiele go zostaje, ale ja sobie go tak dozuję. Dwa plasterki grubości palca. Grubości palca, czyli takie dwa plasterki. Na to był położony pomidor, troszkę pieprzu, soli i, i na takie dwie kanapki z tego salcesonu. Do tego było jeszcze taki, to jest akurat, może Wam pokażę, bo ja jem taki dojrzewający ser. To się akurat są szafir, jest jeszcze bursztyn, jest jeszcze jakiś tam inny, ale mnie smakuje najbardziej ten, ten, ten szafirowy. I to jest dosłownie taki paseczek z tego sobie tak, a widzicie, farba, no bo jeszcze schnie, niedomyta, ale jeszcze będzie, dzisiaj jeszcze obraz będzie tworzony dalej, więc taki paseczek sobie ucinam z tego, z tego szafiru i albo, albo z bursztyna, bo bursztyn też bardzo mi smakuje. I to jest całe moje śniadanie. Nawet majonezu do tego nie trzeba było, nic. Troszkę soli, pieprzu, ze względu na tego jałowego pomidora, bo ten pomidor jest, wiecie, to jest wszystko hodowane na wodzie. Woda z dodatkami mm, tych rozpuszczonych wszystkich w formie soli czy jakichś tam innych. I tyle. I to wszystko rośnie. Korzonki są w wodzie, pływają sobie. On nie widział nigdy, nie, nie widział nigdy prawdziwej gleby, prawdziwej, prawdziwego gruntu. I takie to jest teraz. To tak jak my też. Niektórzy urodzili się w mieście i poza miasto całe życie nie wyjeżdżali i nie wiedzą, że nawet istnieje krowa, tylko myślą, że mleko i śmietana to jest z fabryki. Fabryka to robi.
No tak się zdarza. Ten biedny pomidor też tak. Tak samo jak te kury, które niektóre nieszczęścia hodowlane, które siedzą sobie w tych klatkach. Dobrze, że teraz ta norma europejska jest troszeczkę większa, wyższa, znaczy mają więcej tam luzu, więcej swobody w tej klatce, ale nigdy nie widziały prawdziwej trawy, nigdy nie widziały prawdziwego słońca, tylko dla nich żarówka jest słońcem. Sztuczna żarówka to jest ich, to jest ich naturalne oświetlenie i nie wyobrażają sobie pewnie, że może być cokolwiek innego. Może z nami jest tak samo, może my tutaj w, w tym terrarium, w tej sztucznej, na tej sztucznej, na tym sztucznym kawałku skały nam się wydaje, że to jest nasz cały wszechświat, to jest ta nasza planeta, a może tam gdzieś dalej jest zupełnie coś innego poza tym naszym hodowlanym kurnikiem. Może gdy na tyle się poprawimy, przeszlifujemy, że, że dostąpimy tego zaszczytu zobaczenia czegoś innego. Może to w formie jakiejś, wiecie, bo może my się jeszcze nie nadajemy do, do tego, żeby z tego naszego kurnika, z tej naszej klatki, żeby powędrować tam, gdzie są te przestrzenie szersze, większe. Zrobilibyśmy pewnie drugiej, trzeciej kurze wielką krzywdę, bo, bo, bo kiepsko z nami. A tak, to jak nam tutaj wyrwią trochę piórek z ogona, troszkę nas poskupią, troszkę nas tutaj czasami, wiecie, przypieką, różne tutaj rzeczy się z nami zdarzają, no to po takim przeszlifowaniu przez jedno pokolenie, drugie, trzecie, czwarte, piąte życie, może w końcu nauczymy się kultury, szacunku, współczucia dla drugiej osoby, nie robienia drugiemu krzywdy. Ale póki co mamy co mamy, żyjemy wśród samych swoich, więc musimy doświadczać, musimy doświadczać cięgów, łobuzerstwa, złodziejstwa, bandytyzmu, utrapienia wszelkiego typu. I jedyne, na co mamy wpływ, to na to, żeby sami nie stać się takimi samymi gałganami i łobuzami. A żeby tego nie, a żeby tego nie stracić, tej, tej, tej odrobiny dobroci, która gdzieś tam w nas na pewno drzemie, to łatwiej jest, gdy mamy pełny żołądek, gdy mamy pełny brzuszek najlepszej obfitości, jaką możemy sobie na obecny, na obecną chwilę zafundować, a możemy, bo ta obfitość jeszcze nie jest taka droga. Jeszcze jest w sumie, patrząc tak rozrachunkowo, to jest lep- finansowo tańsza niż, niż te badziewne rzeczy, których nie powinniśmy do ust wkładać. Ale oczywiście każdy z nas dokonuje własnych wyborów. Własnych wyborów według własnego stanu wiedzy, którym, którym dysponuje w danym czasie.
Jeżeli nasz stan umysłu mówi nam, że powinniśmy, że powinniśmy jeść rośliny i tym się żywić, nie krzywdzić żadnego zwierzątka przez zjadanie go, no to, to mamy co mamy, będziemy w fazie wegetacji, tak jak ten pomidor, który, który jest pomidorem, czerpie to, te soki swoje czerpie z tej wody, z tego płynu, który w tych korzonkach tam przepływa. I jest potem takim pomidorem, który trzeba przyprawić pieprzem, solą, bo się go po prostu zjeść nie da. Taki wyjdzie. I ten człowiek taki sam wyjdzie, który żywi się tym samym płynem, jak ten pomidor. Ja wam tutaj czytam i praktycznie w każdym moim nagraniu staram się przemycać, przemycać wiedzę pana doktora Jana Kwaśniewskiego. I pana Tomasza, i pana Tomasza Kwaśniewskiego oczywiście, że też, ale tamta wiedza jest na mój poziom może troszeczkę jeszcze za, za zbyt odległa. Muszę się bardzo starać, a jestem leniwy, więc nie bardzo mi się chce wgryzać w te biochemiczne wszystkie formuły, reguły, zależności, ale, ale, <laughs> ale nie jest tak źle, bo pan Tomasz w swojej książce co pewien czas dawał taką odsapkę, taką, taką odskocznię takiego wyluzowania, że nie jest to jeszcze aż tak bardzo skomplikowane i co pewien czas jest tam w rameczkę tak brane podkreślenie, takie podsumowanie, takie tak na chłopski rozum, żeby można było pewną tematykę zrozumieć. I jak sobie zacząłem tą książkę, w ogóle zacząłem czytać właśnie od tych prostych podsumowań, to czytałem ją na wyrywki i na wyrywki wydawało mi się, że jest fajnie, ale potem jak zacząłem wgryzać się w ten tekst, który jest tekstem, no, tekstem biochemicznym, naukowym, no to trzeba było posiłkować się wujkiem Google. Wystarczył sobie wujek Google do tego. No i dopiero wtedy, ale było to łamacz, tak jak to niektórzy powiedzieli, łamacz umysłu, łamacz umysłu. No i tak jest, i tak ma rzeczywiście być. Ostatnio słyszycie, że dosyć sporo zamieszania wywołała, wywołała, wywołało wystąpienie jednej pani profesor odnośnie żywienia. Ja tu nie będę mówił nawet jakiej pani profesor, bo to z jednym bardzo znanym panem od wywiadów. Też nie będę mówił, bo przecież wszyscy wiecie doskonale, a po co ja mam tu kogoś reklamować, skoro mi tutaj nie mam z tego żadnych korzyści ani materialnych, ani niematerialnych. Żeby to jeszcze oni o mnie wspomnieli, ale nie wspominają to, co ja mam wspomnieć. I dlaczego ta burza została taka wywołana? Dlaczego ten pan reporter, ten wywiadowca, ten, ten co robi te wywiady z tymi innymi, z ciekawymi osobnikami gatunku ludzkiego, dlaczego on ma teraz tak przegwizdane?
Od Piotra Tymochowicza dowiedziałem się, że teraz oni nie mogą odpuścić, dlatego że wystąpienie tej pani profesor uderzyło, uderzyło w struktury całego ciężkiego przemysłu zbrojeniowego, ale zbrojeniowego takiego nie, że oni robią czołgi, rakiety, tylko ciężki przemysł zbrojeniowy, który uderza w ciebie tam po drugiej stronie i we mnie tu po tej stronie. To jest najcięższy przemysł zbrojeniowy. Ten przemysł zbrojeniowy nie ma luf, nie ma karabinów, nie ma armat, nie ma samolotów, nie ma dronów dalekiego zasięgu. On ma coś innego. On jest tak subtelny i tak delikatny, że on ma tylko powab, on ma tylko ten, ten zapach, ma cudowny smak, ma wygląd kapitalny, ma wspaniałe opakowania i jest najbardziej skuteczną bronią masowego rażenia. Skala tego rażenia jest niewspółmiernie bardziej zasięgowo rozleglejsza niż wszelkiego przemysłu zbrojeniowego. Jest dalekosiężna, niezauważalna prawie, a jak zauważalna, to umiera się w ekstazie, choruje się w ekstazie, w uniesieniu, w zapachu cudownym. I tak ma być, i tak to ma działać. I teraz okazuje się, że pani profesor uderzyła w część tej amunicji. Pokazała, nie pokazała, o co tu chodzi tak do końca, bo to nie padło. Nie padła proporcja, nie padło żadne zdanie, które powiedziałoby o panu doktorze Janie Kwaśniewskim. I dlatego właśnie między innymi ja z premedytacją nie wspominam ani pana redaktora nazwiska, ani tej pani nazwiska, bo mnie to nie interesuje. Bo jeżeli nie padła najważniejsza kwestia największego odkrycia w dziejach ludzkości, tej obecnie pisanej, czyli proporcji i nazwiska pana doktora Kwaśniewskiego, to ja nie widzę powodu żadnego, żeby, żeby tu się epatować. Jest tylko pokazane, tylko pewne pociski są pokazane, ale jak one działają, jak one uderzają, to nie jest tutaj pokazane. I dlatego jest embargo. Od wielu lat jest embargo na mówienie publicznie, w publicznych mediach, w tych szerokiego rażenia o panu doktorze Janie Kwaśniewskim i o jego największym odkryciu dla ludzkości. Żeby to odkrycie przykryć w pewnym momencie, nawet posłużono się, bo myślę, że ktoś to zrobił celowo i świadomie, wylansowano inną, inną dietę Kwaśniewskiego. Mianowicie dietę kapuścianą, dla kapuścianych łbów, żeby odwrócić uwagę. Mianowicie prezydenta Kwaśniewskiego wzięto pod włos i, i rozpropagowano, czym on się odchudza, że odchudzał się dietą kapuścianą i skojarzono z nazwiskiem. I poszło to w eter, poszło to w obieg. Do tej pory zdarzały mi się wpisy pod moimi filmami, gdzie ktoś pytał, czy tu chodzi może o dietę kapuścianą pana prezydenta Kwaśniewskiego. Nie, nie, nie o tą dietę chodzi, zupełnie o inną dietę. Owszem, można tam też przy okazji zjeść garść kapusty na obiad, jak najbardziej, ale to zupełnie nie o to chodzi. I też nie o to chodzi, o czym mówiła pani profesor w tym wieko, wiekopomnym już swoim wystąpieniu. Tak, czy pani doktor zna żywienie optymalne i zna dalekosiężne skutki stosowania najcudowniejszej proporcji, jaką podano kiedykolwiek ludziom do, do zrozumienia? Oczywiście, że zna. Oczywiście, że zna. I rodzi się pytanie, to dlaczego ta kwestia nie padła w tym, w tym nagraniu? Bo byłoby to zbyt mocne. Można mówić o tym, co powiedziano, ale nie wolno mówić o panu doktorze Kwaśniewskim. A może jeszcze inaczej. Może samo wypowiedzenie zdania, w którym pan doktor Jan Kwaśniewski byłby na piedestale jako odkrywca, jako największy odkrywca, mogłoby zdeprecjonować troszeczkę rolę innych profesorów, którzy, którzy tak nie mieli takiego horyzontu odkrywczego i którzy no, troszkę mniej odkryli albo mniej odkryli, może w ogóle nic nie odkryli. I zamiast odkrywać, to oni, ich rolą jest przykrywanie innych odkryć. I tak się dzieje. Rolą wielu profesorów jest właśnie przykrywanie, przyćmirzanie swoim bełkotem roli największego odkrycia w historii ludzkości. Tak to ma funkcjonować. Zamiast wycinać to drzewo najważniejsze, które rośnie, ten, tego jednego pięknego dęba, który jest największy, najbardziej rosochaty, naj, najtrwalszy. Sadzi się takie karłowate dęby wokół i, i tak się je ma, tak się tego dęba maskuje. Sadzi się całą puszczę miernoty wokół tego dęba, żeby nikt tam do tego dęba nie doszedł. Ale trzeba wznieść się tylko ponad ten horyzont tego lasu, ponad to, znaczy no ponad horyzont to my się nie wzniesiemy, bo horyzont wędruje razem z nami, czyli trzeba ponad czubki tych drzew wznieść się, rozglądnąć w prawo i w lewo i zobaczycie, jest jedna tylko korona, nie ma innej, jedna jedyna, która góruje nad całymi tymi wierzchołkami. Ale tam, z dolnej perspektywy, z dołu, no, tam jest czarno, tam są drzewo, drzewo, jedno krzywe w prawo, drugie krzywe w lewo, jedno przewrócone, jedno się chwieje, jedno robaczywe, a dęba nie widać, bo trzeba iść daleko, trzeba przez przypadek dopiero może niektóra, niektóra osoba może uda jej się trafić na tego dęba, ale w większości nie. Ale żeby wzlecieć do góry, to trzeba mieć na tyle rozwinięte skrzydła, których nie mamy. No i nie zauważamy tego. Nie zauważamy tego, gdzie, gdzie jest ta najważniejsza wiedza dla ludzkości. I dlatego optymalni przegrywają. Wydawałoby się.
z innymi, ale optymalnym, tym, którzy tak naprawdę wiedzą, wiedzą, co jest dobre, co jest ważne i co jest najważniejsze tutaj, to im to lata i powiewa, czy oni wygrywają, czy przegrywają. Oni <laughs> uśmiechają się na to wszystko i mają wygwizdane. Piją sobie swoją kawę czy herbatę, jeżeli lubią, a może tylko wodę mineralną gazowaną. Niekoniecznie nawet osoloną, bo może wcale im nie być to do niczego potrzebne, bo przecież w dobrym towarze mają wszystko. Tam jest sól, więc po co to dodatkowo uzupełniać? A nawet gdyby w tym nie było, to w organizmach zwierzęcych i tak już jest wystarczająca ilość soli. Sól jest potrzebna tylko stworzeniem, które przeżuwają trawę. One potrzebują soli, potrzebują więcej soli. Stąd te lizawki dla krów, te, te lizawki solne, kamień bryła soli i to jest zawsze tam przy, przy paśniku dla tej krówki czy, czy jakiegoś innego stworzonka zielsko, zielskożernego. Tak to widzę, tak to widzę w moim przekonaniu, w moim rozeznaniu, tak się to po prostu rysuje. Obecnie gdyby nawet te wielkie kręgi intelektualno-projektowe ludzkości, te, które projektują nam nasze, nasze stada i projektują nam nasze baraki obozów koncentracyjnych, bo wiecie, rodzimy się już w takim baraku, obecne pokolenia, ja jeszcze nie miałem możliwości, że urodzę się w takim, z takim znamieniem, ze znamieniem bestii, ale obecne pokolenie już mają, każdy ma znamię bestii, to jest PESEL. PESEL wyryty, wytatuowany, już nie na skórze, już nie na skórze, bo to jest niemodne, tak, to, tak było tylko w, oświe, w obozie koncentracyjnym. Natomiast teraz mamy w mózgu to wytatuowane. Każdy już praktycznie obywatel, obywatel jak Obi-Wan Kenobi, musi pamiętać, znaczy nie musi, ale pamięta swój numer obozowy, numer PESEL. Wryte jest to tu tak głęboko, że możemy daty urodzenia nie pamiętać, ale numer PESEL pamiętamy. Do wszystkiego nam jest potrzebny, a jak nie nam, to im. To im, dlatego że po tym numerze rozpoznają nas. Ostatnio kupowałem jakieś tam elektronarzędzia, bo stare się już popsuły po wielu latach i teraz będąc w sklepie, wybierając coś, no to już mam całą listę dzisiaj i wczoraj elektronarzędzi. Już kupiłem, już dokonałem zakupu, ale dalej jeszcze się to pojawia. Już wiedzą i pokrewne, bo wiedzą, że jak kupiłem to, to jeszcze przyda mi się to i taki osprzęt do tego. To już mnie śledzi. A co ja miałem w tym sklepie? Co ja miałem? Ano miałem telefon ze sobą. Ten numer telefonu był przypisany do mnie. Tam były czujniki, tam była kasa. Kasa zanotowała przelew z transakcji z, takiej kon-, z takiego numeru konta.
Za taki, a nie inny towar. I gdzieś te dane, które są podobno tak ściśle, tajnie przechowywane przez poufne, poszedł. Poszedł w świat, poszedł w obieg. A gdzie poszedł? No poszedł do Stanów Zjednoczonych, poszedł tam do Wielkiego Brata za ocean. Stamtąd firmy również dostały informacje. Oczywiście jak? Nie wiem. Na lewo? No skoro te dane moje wyciekły, no musiały wycieknąć, skoro wiedzą, co kupiłem i co, i co ewentualnie kupię. No, w takim świecie żyjemy. Już jesteśmy z tym oswojeni, już jesteśmy z tym za pan brat. Ale gdzie są systemy, które powinny w tym naszym super telefonie pokazać nam, ile zjadłem, albo jak zbliżam się do półki z towarem masowego rażenia, który może mnie zabić na śmierć albo spowodować zaburzenie mojej psychiki albo mojego stanu organizmu. Gdzie jest ostrzeżenie? O alercie mi przyślą. Burza, która do mnie jeszcze nie dojdzie, ale może dojść, już mi przysyłają. A jestem przy półce sklepowej, sięgam po zakazane, coś, co nie powinienem zjeść, nie? Ale nie mam ostrzeżenia. Przeciwnie, jest reklama. Kup mnie, kup mnie, jestem bardzo dobry, zrobię ci tak dobrze, że będziesz się krócej męczył na tym, na tym łespadole. No i tak się dzieje. Męczymy się krócej, efektywniej, w bólu i cierpieniu schodzimy z tego świata. Świat nas nie potrzebuje. Świat potrzebuje naszego numeru statystycznego, nie nas. Bo na podstawie tego numeru drukowane są, dorabiane są, dorabiana jest waluta światowa w tym wielkim zgiełku, w tym wielkim przerobieniu, w tym, w tym wielkim super obozie koncentracyjnym, w którym przyszło nam żyć. I mało tego, że jeszcze żyjemy w tym obozie, to jeszcze mówią nam, że to jest obóz wolności. Obóz wolności i obóz demokracji. Tak jakby stado, większość tych baranów, durniów miała jakiekolwiek prawo wyborcze. Tym baranom wydaje się, że one będą pasterza wy- wybierać. Wyobraźcie sobie dwieście, dwieście tysięcy baranów w stadzie i jeden pasterz, który musi tym zawiadywać, nie? I mówi, słuchajcie barany, jesteście demokratycznymi baranami, wybierajcie między pasterzami. Tam jest X, Y, Z, kilku pasterzy im postawiam. Ten pasterz im postawia i mówi, wybierajcie. Nikogo wybiorą? No oczywiście tego jednego, jedynego pasterza wybiorą. Demokratycznie. Będą dalej beczeć i gryźć swoją trawę, żuć, przeżuwać. I tymi, i tymi, i tymi, wiecie, te, te perełki będą im czarne potem wyskakiwać spod ogonów. Takie będzie ich życie, zasrane i, i pełne frazesów wolnościowych, beczących na, na, na stada, na tych, na tych połaninach, nie, leś górskich. Na zakończenie wam jeszcze przeczytam tutaj tak. Krótka instrukcja obsługi człowieka, czyli jak postępować z naszym ciałem, jak postępować z człowiekiem, żeby mu się tutaj dobrze wiodło i żeby nie był baranem, nie, żeby nie był baranem demokratycznym, który, któremu, któremu każą wybierać i mówią mu, to jest twój przywilej, wrzuć tam karteczkę, zabecz odpowiednio i będzie ci się dobrze powodziło. No to tu jest prawdziwa instrukcja taka, jak nie zrobić z siebie barana.
Krótka instrukcja obsługi człowieka jest napisana tak, aby nawet ludzie mniej wykształceni mogli zrozumieć wiedzę w niej zawartą, zrozumieć i zastosować z korzyścią dla siebie, swoich rodzin, całego rodzaju ludzkiego. Jeżeli nie możecie zrozumieć, przynajmniej uwierzcie. Żywienie optymalne wybitnie poprawia także strukturę i czynność każdego mózgu ludzkiego. Także ludzie przestają, a chcą wiedzieć, szukają i dowiadują się. Znowu pominąłem to najważniejsze. Żebyście się nie obrazili, bo się poobrażają niektórzy. Odbiorą to jako coś nieprzyzwoitego i odrzucą, i odrzucą. Bo za mocno pan doktor napisał, dla niektórych. No ale cóż może baran? Tylko beczeć, tupać nóżkami i beczeć. Beczeć coraz głośniej. A teraz jak ma jeszcze przed sobą internet, to może jeszcze te swoje beczenia tam w internecie wpisać i rozgłaszać. Żywienie optymalne jest instrukcją obsługi człowieka, jedyną opartą na wiedzy ścisłej i jedyną zgodną z podstawowymi prawami obowiązującymi w naukach ścisłych. Jedyna. To jest jedyne drzewo, które, które jest prawdziwym, szlachetnym drzewem. Jedynym, jedynym prawdziwym. Cała reszta to są, to są zasadzone, zasadzone antydrzewa. Takie drzewa, które mają za zadanie schować, ukryć, zamaskować, żebyście byli baranami. Miłego, miłej niedzieli. A no ja jeszcze widzicie, jeszcze o obrazie wam muszę powiedzieć. Widzicie, że następny etap obraz przychodzi, przechodzi przeobrażenie. Tak się prezentuje. Muszę się pochwalić, bo przecież po to tutaj między innymi tutaj nagrywam, żeby się można było pochwalić. Następne etapy będę wam pokazywał wkrótce. Siadam teraz do następnego etapu mojego tworzenia przy niedzieli. Mam więcej wolnego czasu, nie muszę nic robić praktycznie poza tym, co, na co mam ochotę. Także idę robić sobie następną kawę i, i do pracy. Cześć.